Panie Pawle, dzień dobry.
Witam.
Widzę, że pan tutaj ma HANWO na użyczenie.
Tak.
Jak się w ogóle pracowało z ciągnikiem?
No, bardzo dobrze.
Od ilu dni pan już go ma?
Od niedzieli.
Aha. I jakie prace były wykonane?
Prace to były wykonywane lekkie. Przeważnie było w kombajnie. No akurat dzisiaj zapięty był do talerzówki.
Okej. I z tym kombajnem zazwyczaj Ursus chodził, tak?
Tak, no to jest jedyny ciągnik i on wykonuje wszystkie prace.
Okej, czyli HANWO na ten moment zastępował Ursusa. Czy Ursus też?
No, powiem tak, ten by miał być jako pomocniczy.
Okej, okej. A ciapak ile ma koni?
Ten?
Tak.
90.
90, no tak, bo troszkę różnicy jest, bo HANWO ma 75.
Tak.
No tak, tak. Okej. Widzę, że tutaj ciekawa wersja z Bizonem, nie?
Tak, to jest wersja eksportowa, które sztuki szły na Holandię.
A, bo to jest C362, no tak.
62.
Okej, okej.
To jest po paru i to niemałych przeróbkach.
No właśnie.
Bo oryginalnie miał 52 konie, a teraz po przeróbce ma 90.
Ale ładny. Okej. Ale tak patrzę, bardzo ładny, nie? I od ilu lat macie go na gospodarstwie?
20, 22.
A, no to... A jak się w ogóle zachowywał HANWO z podpiętymi sprzętami, z kombajnem i z talerzówką?
Z talerzówką, no to czuć, że ma tylko te 75 koni.
Mhm.
No ale tak jak z kombajnem, to idealny.
Mhm.
No, gabarytowo wszystko idealne. Tylko akurat, żeby miał jeszcze wąskie koła, to akurat w międzyrzędzia by pasował, nie?
Mhm. Okej, okej.
Wiem, że właśnie są radialne, można szersze robić.
No i jeszcze najlepsze jakby było w opcji, jakby wprowadzili, żeby był na międzyrzędzia.
Mhm.
No to coś czuję, że jeszcze lepiej by się może sprzedawał.
A pan rozpatruje od 75 koni, czy może mniej?
Jak to, co my testowali, to te akurat 75 koni by pasowało.
Okej, okej. A jak w ogóle komfort pracy?
Nie, no porównywać ten to jest 25 rok, a to jest 86, to jest co innego.
No wiadomo, to nowy. No tak, tak. No tak, tak.
Ale wygoda jest, jak w samochodzie.
Tak. Klima działa?
Tak, działa za bardzo. Na jedynkę było ustawione, a chłodziło i nie szło wytrzymać.
O. Ale to dać mniej albo więcej.
Chłodzenie to jest bardzo dobre.
Mhm. A właśnie oświetlenie jak, bo właśnie ostatnio nagrywaliśmy i w nocy.
Oświetlenie to akurat w transporcie był, no w transporcie, no przejeżdżane było od jednego do drugiego, no to oświetlenie w nocy fajne, bo jest 360 stopni, nie?
No, na boki prawo, lewo.
Tak.
Okej. No i jak po pracach?
Dobrze.
Tak? Jak się odczuło ten sprzęt? 75 koni dawało radę?
Tak, na granicy.
Tak.
Na granicy. A jest mokro.
No, jest mokro. I
Nawet widać, jaki ciągnik brudny jest.
tak. Ale dał radę.
Daje radę.
No, w trudniejszych warunkach daje radę.
Tak jest.
Ile waży talerzówka?
Cała tak jak teraz jest, to już około 800 kilo.
No to tak, no nie mało jak na ten ciągnik chyba, nie?
No, jeszcze zawsze sypiemy pełny zbiornik jakiegoś poplonu, no to w sumie wychodzi tona, nie?
No to w ogóle. No to jak już tym daje radę, to na pomocniczy tym bardziej.
Tak.
No.
I jeszcze to jest fajnie z tym podnośnikiem, że idzie sobie bardzo wyregulować.
Mhm, mhm. A jak hydraulika?
Wydajna.
Wydajne?
Wydajna. Bardzo wydajna.
Okej.
Dźwignię trzeba przesuwać delikatnie, bo jak szarpnie, to...
Mhm. I rozumiem, że te prace zazwyczaj wykonywał właśnie Ursus.
Tak, tak.
Tak. Okej.
No to jest jedyny ciągnik, to on wykonuje wszystko. Od sadzenia po orki, wszystko robi.
Odczuwa się dużą różnicę jak w tej pracy pomiędzy Ursusem a HANWO?
No i jest różnica, to jest 75 koni, tu jest 90.
Mhm, no tak. Okej.
Ale jako pomocniczy ciągnik to idealne.
Mhm. A jak, jeśli chodzi o warunki w deszczu, to jak się kierowała?
Dobrze, przedni napęd sprawdza się.
Mhm.
Naprawy są mniejsze niż w zachodnim, nie?
No tak, tak.
Przykładowo jak rozmawiałem z tym Łukaszem, tam od was, nie?
Tak, od Zimexu, no.
To mówił, że koszt szyby wychodzi 500 zł brutto.
W tych zachodnich, no.
Nie, w tym.
A.
W tym, a znowu nie dawało mi spokoju, no to z ciekawości sprawdzałem na internecie, ile kosztuje do takiego John Deere'a albo Deutscha, no to wychodzi wnet 2000 za samą szybę, nie?
Aha.
No to jest duża różnica.
Tak.
No 500 zł, a kupowałem szybę z tyłu do naszego, to płaciłem 260 zł.
Aha.
To jest nieduża różnica.
No tak, tutaj 500 było.
Tak.
A w jakichś właśnie tych John Deere'ach po dwa koła.
No, z tego co patrzyłem po internecie, no to oryginalna, jeśli chodzi o John Deere'a, no to było 2000, nie?
No to różnie. No właśnie. I wiem, że też nie ma problemu z częściami oryginalnymi. Jest serwis i cała sieć dealerska ma te części, bo każdy się obawia, że nawet jak im się podoba, no to mówią, a co z częściami, a co z serwisem. No to właśnie fajnie, że no, opiekują się tym ciągnikiem, że nie oddają tak o, dalej sobie radźcie, a tylko no, jest to wsparcie, przez co się czuje się pewnie, nie?
Mhm. No.
No to też fajnie. Okej.
O, najlepsze, żeby z tyłu były koła takie wąskie jak to.
Mhm.
Łe, to coś czuję, że ludzie by brali.
Ale wiem, że są właśnie, jest takie wąższe, ale 50-konne. To właśnie takie bardziej pod sad też są. No to za mało, nie?
50 koni to by był trochę za słaby.
No.
Tak jak u nas formownica 2 razy 75, to wcześniej jak był ten 50-konny, no to tak nie za bardzo.
Mhm, mhm.
No ale taki 75 koni jako pomocniczy do kombajnu, do lekkich robót to idealny jest.
Okej. Okay.
Okej.
Bo tak jak tego, no to na zastępstwo to nie ma. To jest
Mhm. No tutaj więcej tych koni, nie?
90 koni, ale jeszcze to jest to, że sentyment, nie?
Sentyment, co nie? Jeden Ursusik zostać na gospodarce musi.
Tak. No sobie pan może zobaczyć w środku, jak jest. Płaska podłoga jest... Nie, niczym nie odbiega wnet od tych nowych, nie?
No. Od nowych Ursusów, co nie?
Mhm.
No. Ale no po to się rozpatruje te nowsze ciągniki, żeby mieć ten większy komfort, co nie?
No tak.
Tak.
I akurat 75 koni. Gabarytowo też wcale nie jest za duży. Zwrotny jest. Tak jak do kombajnu, to jak my go testowali przez cały tydzień, no to idealnie się sprawdzał.
Tak? To zwrotność na plus w tym HANWO?
Tak, no.
No to fajnie. A tak w porównaniu do Ursusa na przykład, to zwrotność?
To jest znowu jeszcze różnica, bo tam jest przedni napęd, tu przedniego napędu nie ma. Te ciągniki, co mają wspomaganie, a nie mają przedniego napędu, zwrotność jest i tak większa, nie?
Mhm, mhm. No tak. Mhm. A jeśli chodzi o wyposażenie w tym HANWO?
Wyposażenie jak do mnie na plus.
A coś może panu nie pasowało? Coś, jakieś minusiki może?
Minus jest, tutaj by się przydało, żeby był jeszcze jeden stopień, bo jak po ciemku schodziłem, no to można by było zęby stracić.
O, no to już każdy mówi, nie?
I jeszcze jak są te dźwignie od podnośnika, to żeby najlepiej, żeby było je kolejnością zamienić.
Aha.
Bo tak jak od podnośnika są te dwie, a najlepiej, żeby była z tej strony, bo jest częściej używany podnośnik niż hydraulika zewnętrzna.
Mhm.
A hydraulika zewnętrzna, żeby była od tej strony.
No tak, ale to w sumie kwestia przyzwyczajenia się, nie?
No i jak kiedyś by wprowadzili, no to żeby było miejsce dla pasażera, nie?
A, no tak. Ale też na plus, że właśnie są tutaj na jakieś schowki, na coś, jakieś butelki, na rzeczy, na telefon.
Akurat schowków to tutaj nie brakuje.
No.
O, jeszcze na plus jest to, że gaz ręczny jest na potencjometrze, a nie na dźwigni.
Mhm.
To przy kombajnie było testowane, to akurat jest płynne niż normalnie na dźwigni.
Mhm.
No jest wygodniej, jest, biegi są pod ręką, stopnie skrzyni biegów tak samo są pod ręką.
Korzysta pan z tego monitora?
Tak. Tak, muzyka była puszczana z telefonu.
Z Bluetootha, nie?
Tak, było dzwonione też na głośno mówiący.
I jak słychać głośność?
No dobrze.
Tak? Czyli no nie jest jakoś bardzo głośno w kabinie.
Nie.
Da się rozmawiać i...
No, normalnie się rozmawiało.
No to nieźle.
I jeszcze na plus regulowana kierownica.
No tak, tak. Właśnie też o tym wspominali w poprzednich testach. A jak widoczność?
Widoczność bardzo dobra.
Nic chyba nie przeszkadza.
Nie.
Mhm. Ten wydech
Jest fajnie przeszklone.
Mhm. Ten wydech tak poprowadzony, że...
Że nie jest z boku i nie zasłania widoczności.
No tak. Mhm. A z ładowacza pan korzystał?
Tak, było korzystane przy rozładunku przyczepy ze skrzynią palet.
Mhm.
To było czuć to, że jest trochę lżejszy. Trzeba by było mu balast założyć na tył, bo skrzyniopalety były po 800 kilo z kartoflami, no to trochę jest.
No, to trochę tak. Tak.
No ale radził sobie.
Radził? Okej. A
Mały, zwinny, ale daje radę.
jak z widocznością, kiedy ładowacz był właśnie u góry?
Do góry jak się brało z wysokości przyczepy, to jest dobrze. Najgorzej to jest z samego spodu, bo nie widać tych wideł jak się bierze, nie?
Mhm. W Ursusie też nie widać?
Ale to idzie się przyzwyczaić do tego.
No tak, tak.
No tak jak tym się już jeździ tyle lat, to już jest na wyczucie się robi.
No tak, tak. Z zamkniętymi oczami prawie, nie?
Tak.
No i tu podobnie z tymi schodkami, to też w sumie kwestia przyzwyczajenia się, jak już pan będzie kojarzył, że jest, że nie ma tam schodka.
No, a jeszcze jakby wprowadzili, żeby było gniazdo trzypinowe, 12-woltowe, żeby było do zasilania innych maszyn.
Aha. No tak.
Bo tak jak w jednym i w drugim kombajnie mamy pozakładane oświetlenie i jest pozakładane są po 4 kamery na każdym kombajnie.
Mhm.
To przydałoby się, jakby było tutaj gniazdo trzypinowe, żeby było to zasilanie.
Mhm.
Tak pod bronę talerzową to mamy do góry siewnik do poplonów. To też nie mogliśmy podłączyć, bo akurat nie było zasilania, żeby podpiąć sterownik, nie?
Tak. Okej. A jeśli chodzi w ogóle o design, jak panu wygląd ciągnika?
Powiem, że lepiej niż zachodnie.
Tak?
Tak.
Te światła, te dzienne, co są do góry, to akurat mi się bardziej podoba niż w tych zachodnich, co jest.
Mhm. Że właśnie takie razem łączne, co nie?
Tak, tak, tak.
Tak, tak. No tak na siebie zwraca trochę uwagi, nie?
O. No, bo tutaj co my robili w polu, to ludzie co przejeżdżali, to bardzo się oglądali.
No.
Lusterka też fajne, duże. Wszystko widać, jak się jechało z kombajnem, no to było akurat wszystko widać dookoła.
Mhm. W porównaniu do Ursusa nie widzę tych lusterek.
Nie, nie ma.
To nie ma, okej.
Jest w garażu, ale jeszcze nie było kiedy założyć.
Tak. Ale tak kiedy było założone, to jakby pan porównał?
Nie, tutaj lepiej.
Tak?
Mhm.
No właśnie jak byliśmy tam też był jakiś Ursus i mówili, że no jakby,
Jeszcze jakby była możliwość, żeby były te lusterka trochę wysuwane.
że do dołu.
Nie, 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 żeby były w tą stronę wysuwane.
A, okej.
To tak jak z kombajnem, to z prawej strony fajnie było widać, ale kombajn nadchodzi w lewą stronę, to dobrze by było, jakby była z tamtej strony wysuwane, to by było jeszcze lepiej widać, czy ktoś wyprzedza, czy nie wyprzedza.
Mhm. No ale tak w porównaniu do takich klasycznych lusterek od Ursusa, no to tam, no jakby w HANWO to jeszcze coś będzie widać, to w Ursusie już nie będzie.
A nie, no to jest dzień do nocy. Tak, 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 tak. Bo oryginalnie to były, w nim to były małe lusterka, połowa tego.
A. No, no, no.
I były na krótszych ramionach. To też jest inaczej.
Okej.
Te ramiona w porównaniu do tamtego, no to można powiedzieć, że tutaj są jeszcze raz takie grube.
Tak.
I spalanie też nie jest duże.
A właśnie, jak spalanie?
Można powiedzieć, że w porównaniu tak jak do tego, tylko to jest 75 koni, to jest 90.
Mhm.
No ale spalanie my przeliczyli, to jest 2 litry 40 na godzinę pracy.
Tak.
No to wcale nie jest aż tak dużo.
A w Ursusie?
A w Ursusie no, nie było jeszcze przeliczane nigdy, ale jak po tym jak się tankuje, no to więcej spali.
No wiadomo, więcej koni, ale tak... No tak, więcej koni, ale jak dla swoich koni ten HANWO, to pan jak ocenia? Pozytywnie czy nie?
Pozytywnie.
Tak? No to właśnie tak ostatnio jak testowaliśmy, to też ludzie mówią, że spalanie to mega na plus.
Bo jest na plus, jest.
No zwracanie uwagi na to, no.
Jest. Co, 2 litry, 2 litry 40 na godzinę pracy to nie jest wcale dużo.
Na plus światło ostrzegawcze?
Tak, no. Co są te dwa stroboskopy do góry, no i ta lampa LEDowa z tyłu.
Aha.
To w zachodnich tak samo, za lampę LEDową też trzeba dopłacać.
No.
No to jest wszystko standard.
Miał pan może jakieś doświadczenie z innymi Chińczykami?
Nie, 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 nie.
Ale tak nie mając doświadczenia, to nie boi się pan tego HANWO.
Nie, a czego tu się bać? Można powiedzieć, do zachodniego czy do Chińczyka części przykładowo też trzeba sprowadzić. Czy tu będzie przykładowo czekać tydzień czasu, czy tutaj półtora? Czego tu się bać?
No tym bardziej, że są na miejscu właśnie dostępne. Ewentualnie jak jakieś bardziej specjalistyczne te części, no to można zamówić, tak. Też szybko.
Tak jak ten Łukasz mówił, że części bardziej mechaniczne, to nawet by potrafili załatwić, że w ciągu, nie wiem, do 5 dni już powinny być, nie?
Tak, bo jest to na miejscu.
No. Nie, no jest na plus. Nawet wygląd tego tłumika.
Czyli tak nie mając doświadczenia z Chińczykami, pan by mógłby rozpatrywać go na swoje gospodarstwo.
Tak. Mhm. Czego tu się bać?
No w sumie jak jest serwis, są części, no to tak samo jak to zachodnie. Jak wprowadzają te chińskie sprzęty i się sprawują, no to dlaczego nie korzystać, co nie?
No pewnie.
A korzysta pan może z tego rozstawu osi?
Nie, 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 nie chcieliśmy tego przestawiać.
Okej. No tak, ale wiem, że właśnie można.
Akurat my mierzyli, no to tutaj jest rozstaw 140, a akurat do nas pod kartofle to by musiał być rozstaw 150.
Mhm.
To chcieliśmy spróbować przestawić na 150, ale później my nie chcieli, żeby nie było problemów z tego, nie?
No tak. Mhm.
To można powiedzieć, że to jest zastosowanie, co było dawniej w tych Belarusach.
Mhm.
Tak samo się odkręcało 4 szpilki, koło się przesuwało. Można powiedzieć, że to jakby był lewarek, to na polu się to zrobi.
No, tak, tak.
Się rozsunie.
Właśnie wiem, że...
Jest więcej, można powiedzieć, że w tamtym było więcej zabawy, żeby go rozszerzyć na 150, niż jakby było tutaj.
No tak, bo to tak specjalnie dostosowane do tego, żeby łatwiej to robić, no nie?
Te zagraniczne są tak jak tamten, jest na gwiazdach i każdą śrubkę trzeba wszystko po kolei odkręcać. Do tamtego jak my przestawiali ze 140 na 150, to nam pół dniówki zajęło przestawienie.
Mhm. No właśnie...
A tutaj jak człowiek we dwóch by się wzięło, to godzina czasu jest cały ciągnik rozszerzony.
Tak, bo właśnie jak byliśmy z John Deere'em, no to tam podobnie, no nie jest tak łatwe.
Tak, no.
No. Okej.
Dobra, czyli pracował pan kombajnem i z cięższych prac to talerzówką.
Tak, bo choćby kiedyś w przyszłości był, to akurat on do ciężkich robót by nie poszedł, tylko on by miał być jako pomocniczy.
Talerzówką pan zaczął. Mhm, okej.
Tak jak te brona talerzowa, kombajn, sadzarka, formownica, opryskiwacz.
Mhm.
Do takich rzeczy.
No tak, bo 90-konnego nie zastąpi się 75-konnym.
Nie, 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 nie.
No.
Nieraz się orało pod 40 i bez problemu.
Tak?
No, nawet nie przeszkadza to, że nie ma przedniego napędu. Tylne koła są takie duże, że przyczepności nie traci.
Czyli Ursusiek nie zawodzi.
Nie.
To fajnie. Fajny design tych świateł.
Tak. Fajnie, bo jest w standardzie i wszystko jest oświetlenie LEDowe.
Tak, 8-LEDowe. Klima w standardzie, to no, wyposażenie jest niezłe.
No, można powiedzieć, że podstawa, a wyposażenie jest jak w zachodniej, co trzeba by było nieźle dopłacić za to.
Jak... Mhm. A cena? No, jeden taki...
Cena to można powiedzieć, że 75 koni, dwa takie do jednego zachodniego.
Mhm.
Podobnej mocy, nie?
No. Dobra, no to finalny werdykt. Jakby pan miał dodać sobie do gospodarstwa HANWO, czy wybrałby pan go, czy nie?
Wybrałbym.
Okej.
Jako pomocniczy do lżejszych robót jest idealny.
Dobra, to co? To dziękuję bardzo panu za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Ja to już dawno subskrybuję i nawet skomentowałam coś.